Pandemia koronawirusa pokrzyżowała plany wielu osobom. Jedną z nich jest pan Szymon, właściciel hotelu na Ostrowie Tumskim, który stracił niemalże wszystko, jednak mimo tego nie poddaje się i walczy o swój biznes.
Zadaliśmy sobie pytanie, co możemy zrobić. Odpowiedź brzmiała, możemy zrobić wszystko.
Nie poddajemy się i nie poddamy się nigdy. Tak naprawdę życie nas nauczyło z bratem, że nie ma opcji, żebyśmy się poddali i nie ma sytuacji, która by nas tak naprawdę złamała.
Pan Szymon jest właścicielem hotelu WenderEdu, w którym odbywała się masa konferencji. Rocznie nawet 10 tysięcy osób uczestniczyło w różnych wydarzeniach w tym miejscu. Teraz jest jednak pusto. Właściciel mimo tego nie poddaje się i mówi, że żadnej pracy się nie boi. Sprzedaje swoje prywatne mieszkanie i chce kupić czas.
Czas jest najdroższą rzeczą, jaką możemy uzyskać dla naszej firmy i dla obiektu, który stworzyliśmy. Nie tylko mieszkanie, no, udało mi się sprzedać samochód, udało mi się, teraz zamierzamy sprzedać kolejny samochód pracowniczy. Tak naprawdę zostawiamy sobie tylko to, co jest niezbędne do bieżącego funkcjonowania.
Właściciel walczy o każdy miesiąc i szuka rozwiązań. Stworzył salę online, która daje możliwość przeprowadzania szkoleń i nie tylko w internecie. Centrum stworzyło także nową usługę COVID Concierge.
To jest rzecz, która tak naprawdę ma pomóc osobom schowanym w tym momencie na kwarantannach, osobom, które nawet nie tyle, że są zmuszone do pozostania gdzieś, tylko które chcą zostać.
Jeżeli ktoś potrzebuje jakichś prywatnych usług, nie wiem, nie ma rodziny, nie ma znajomych, albo nie chce angażować rodziny lub znajomych, a potrzebuje, nie wiem, przewieźć ważne dokumenty do Warszawy z chwili na chwilę. Potrzebuje, żeby jego mamę na przykład zawieźć do lekarza, a w międzyczasie trafił do kwarantanny. No to jesteśmy się w stanie podjąć takich różnych dziwnych zadań, które w normalnych warunkach towarzyszą hotelarstwu.
Pracownicy są solą tego miejsca, to dla nich właściciel chce ratować biznes. Pani Monika pracuje na recepcji w hotelu od 3 lat.
Szef o nas walczy tak na dobrą sprawę, to że się staramy z całej siły nie poddawać. No i to, że jest to miejsce wyjątkowe i ze względu na pracowników, i ze względu na gości, którzy też mówią nam, że to miejsce po prostu, że chętnie do niego wracają.
Odzew od ludzi jest tak wielki, że teraz właściciel hotelu nie może się już poddać i nie ma na to przyzwolenia.
Dla wielu ludzi może się wydawać, że taki komentarz w stylu trzymajcie się, nie poddawajcie, przyjedziemy na wiosnę nie ma dużego znaczenia, ale on ma duże znaczenie, bo to jest też tak, że on trochę nam daje siły i wiary i nadziei i chęci dalej do walki i niezałamywania rąk.
To jest cudowna chwila tak naprawdę w całym tym kryzysie, w całej tej ciężkiej sytuacji, jaka tak naprawdę jest, bo nie ukrywamy, my walczymy o każdy miesiąc.
To nie miejsce i czas, by narzekać, mówi właściciel hotelu, który może być przykładem dla innych osób. Echo24, Marta Wrońska.